Witam Was serdecznie, moi drodzy, nazywam się Kuba. Naszą gościnią jest Dominika Kurzak, architektka, wykładowczyni akademicka i założycielka profilu houseofdesign.pl.
Dzień dobry.
W tym podcaście porozmawiamy na temat klas patronackich. Ważna informacja, ten podcast powstał w ramach kampanii informacyjno-promocyjnej skierowanej do przedsiębiorców wykonujących działalność na terenie województwa śląskiego, zachęcającej pracodawców do tworzenia klas patronackich. To jest już kontynuacja naszej rozmowy. Pierwszą część koniecznie wysłuchajcie, padło tam naprawdę wiele ciekawych informacji. No a teraz, Dominiko, zastanawiam się, czy taka klasa patronacka też nie pomaga trochę przebić pewnej bańki, w której żyjemy. Ja pamiętam z czasów swoich studiów, jak wiele osób nam powtarzało, że tak naprawdę teraz żyjecie w warunkach i uczycie się w warunkach laboratoryjnych, pod kloszem, pod opieką, że dopiero jak wyjdziecie na zewnątrz, to dopiero zobaczycie, jak to wygląda. Być może taka ingerencja w ten taki bezpieczny świat szkoły, ingerencja w firmy z zewnątrz właśnie pomaga przekuć ten balonik i dotrzeć właśnie, połączyć ze sobą lepiej te dwa światy.
Kontakt z firmą już od liceum, od szkoły średniej tutaj nam powoli przebija taki nasz stres, taką obawę przed tą pracą, pozwala zaznajomić się z tym, co będzie czekało po pracy i nie musimy tego robić na pełen etat, tylko właśnie wdrażając, przeplatając ze szkołą, co później ułatwia takie przestawienie się na tryb pracy.
Dominiko, mówi się też o tym, że klasy patronackie to dodatkowa szansa dla młodych osób z mniejszych miejscowości, z mniejszych ośrodków miejskich. Co o tym sądzisz? Też jako osoba, która właśnie z takiej mniejszej miejscowości pochodzi.
Zdecydowanie otwiera to rynek pracy, zwiększa możliwości. Teraz jeszcze dążymy do tego, że powstają strefy podmiejskie, do których są i obwodnice, czy autostrady i dzięki temu już zaznajamiając się z firmą mamy przewidzianą pracę, możliwość wybrania pracy, która jest łatwo dostępna komunikacyjnie od nas, a niekoniecznie musimy się zderzać z tym małym rynkiem, który jest w najbliższej okolicy.
Mhm. No tak, sama wspominałaś o tym, jak musiałaś jeździć do Krakowa na dodatkową lekcję rysunku. Tutaj też by przydała ci się jakaś właśnie lokalna klasa patronacka, która by wykluczyła tę konieczność jeżdżenia wiele kilometrów co weekend.
No zdecydowanie przede wszystkim też ten czas, który jest poświęcany, jednak w liceum mamy, czy w technikum mamy tą maturę, do tego się uczymy. To jest nie tylko szkoła, tylko też właśnie popołudnia, weekendy. Dochodzi jakiś konkretny kurs, do którego się przygotowujemy i już z weekendu nici, a tak naprawdę to takie nasze młodzieńcze lata przepadają, no już do tego nie wrócimy.
Lecą szybko. Tak, a też nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale mam takie poczucie, że współczesne dzieciaki, młodzież mają strasznie mało wolnego czasu, bo tutaj dodatkowe zajęcia takie, tu basen, tu to, tu tamto. Ja pamiętam, że ja miałem za swoich dziecięcych lat mnóstwo wolnego czasu na szwendanie się gdzieś po osiedlu, na granie w piłkę, a teraz naprawdę dzieciaki mają tego czasu wolnego coraz mniej.
Zdecydowanie tak, ale to częściowo właśnie rodzice chcą ich przygotować na późniejsze jakieś osiągnięcia czy na pracę już od najmłodszych lat. No ale łatwo jest tą linię przekroczyć takiego zdrowego balansu, bo te dzieciaki często są już przebodźcowane, one wieczorem już padają, one nie są w stanie ani odrobić lekcji, ani później takiego przygotować się do sprawdzianu, bo faktycznie tutaj piłka, tutaj jakieś malowanie, jeździectwo i faktycznie codziennie coś, a ten balans fajnie, żeby to było zachowane w szkole, oni się odcinają i robią tylko to, co im sprawia frajdę.
Mhm. Dodajmy, że ty też sama jesteś mamą, więc też jestem ciekaw, czy dla ciebie to jest ważny temat. Właśnie tych dodatkowych zajęć dla dzieci, tego czasu wolnego dzieci. Wiem, że masz jeszcze trochę czasu, bo twoje dzieciaki są naprawdę małe, ale myślisz już trochę o tym?
Czy myślę i jestem taka bardzo przerażona, zmieszana tym, bo nie wiem, co będzie. Tak naprawdę jest taka dynamika i są opcje, które są fajne do wykonania, ale w tej perspektywie czasu nie wiem, czy to szkolnictwo zdąży na takim poziomie dogonić.
Mhm.
Bardzo fajnie by było, żeby były bardziej praktyczne zajęcia, żeby te dzieciaki nie robiły takiej monotonnej nauki w szkole, tylko mogły się rozwijać przez praktykę, bo naprawdę to, co wspominaliśmy, ta kreatywność, szczególnie w najmłodszych, ona jest tak otwarta, a później zabijana jest przez to takie nudne szkolnictwo, które siedzą dzieciaki w ławkach i później muszą wejść w pewne normy, które są związane głównie ze zdaniem egzaminów, a nie z realną pracą. I później się zamykają na takie szufladki, bo tak trzeba zrobić pod dany klucz odpowiedzi, a w pracy znowu od nich wymagamy kreatywności, więc fajnie, żeby to było pomieszane, żeby mogły sobie żyć trochę takim dzieciństwem, takim luźnym myśleniem.
Przy czym tu oczywiście nadmienię, żeby była jasność, my nie krytykujemy współczesnego szkolnictwa jako takiego, bardziej używamy tego jako figury retorycznej, że takie czysto teoretyczne siedzenie w ławkach, bez takiej praktyki, bez ćwiczeń, faktycznie nie sprzyja rozwojowi dzieci, ale kto wie, może już w momencie, kiedy twoje dzieciaki będą w wieku licealnym, w wieku szkolnictwa średniego, być może klasy patronackie będą już na porządku dziennym, będzie to taki standard.
Nie, nie, nie. Ja mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, czekam na takie rozwiązania, bo naprawdę już też z mężem rozmawialiśmy, czy faktycznie studia to jest taka na ten moment idealne rozwiązanie, czy fajniej by nie było się kształcić już tak praktycznie na szkole średniej, a później już doskonalić swoje umiejętności.
No dokładnie, bo były takie czasy, kiedy celem każdego młodego człowieka było mieć magistra, kiedy każdy koniecznie chciał skończyć studia, nieważne, czy potem będzie pracował w tym zawodzie, czy nie. A ja patrząc po moich znajomych, czyli powiedzmy ludzi, którzy mają 35, 40 lat. Bardzo mało z tych osób faktycznie pracuje w zawodzie i większość swojego doświadczenia to wszystko zdobyli już po studiach.
No to u mnie jest podobnie. To co wspominam, dużo osób albo zmieniało studia, albo robi zupełnie co innego i to jest naprawdę ułamek osób, które skończyły studia, robią to, a często mogłyby poświęcić ten czas na praktykę niż na studiowanie, żeby robić i doskonalić się w tym, co robią teraz, bo czy to są usługi, czy to są jakieś bardziej fizyczne zawody, ale często dla nich dużo opłacalne niż te zawody wyuczone po studiach.
Mhm. A powiedz mi, jak sądzisz, czy posiadanie klasy patronackiej też może być cenne dla szkoły? Czy to może mieć na przykład znaczenie, kiedy jakiś uczeń decyduje się, do której szkoły pójdzie? Myślisz, że to też może jakoś podnosić prestiż danej placówki?
No zdecydowanie. Po pierwsze, no, szerszy wachlarz niż takie zwykłe nauczanie. Po drugie, no, coraz więcej jest takiego patrzenia na tą praktykę, na takie rozwiązania, żebym ja mógł coś robić już po tej szkole, w razie czego mieć zapewniony jakiś start. To co wspominam, rodzice też na to zwracają uwagę, ale lokalnie też no, szkoła zyskuje projekty. No, w takim prostym szkolnictwie są te konkursy, ale jest ich zdecydowanie mniej i są one takie często teoretyczne, mniej namacalne niż projekty, które można realizować z firmami i one mogą być wprowadzone też do codziennego użytku, do jakiejś, czy do sprzedaży, czy do jakichś projektów na przyszłość, ale one mają później rozgłos i tak samo przez to szkoła zyskuje rozgłos. Dodatkowo nauczyciele też mają wsparcie takie merytoryczne od firm, też zdobywają różne szkolenia, mogą się rozwijać zawodowo, niekoniecznie w takich stricte szkolnych warunkach, tylko też praktycznych.
Mhm. Ja też sobie wyobrażam, że takie klasy patronackie mogą też wspierać budowanie takich lokalnych społeczności, zwłaszcza że żyjemy w takim czasach, gdzie jest taki trend, że ludzie raczej uciekają z dużych miast i szukają tych lokalnych społeczności, tych lokalnych struktur.
No zdecydowanie to też nam korki i takie dojazdy do centrów utrudniają. Ludzie się z jednej strony zamykają, ale właśnie te mniejsze miejscowości, czy szczególnie nowe osiedla gdzieś takie podmiejskie, one budują faktycznie taką bardzo zżytą lokalną społeczność.
Mhm.
U mnie się śmieję, że mamy też takie mniejsze miasteczko, ale jest grupa jakaś tam facebookowa, grupa społecznościowa, gdzie gromadzi tych ludzi. Ja się czasami czuję jak taki grupa studencka albo grupa w akademiku, że każdy, czy ktoś coś pożyczy, czy ktoś coś, każdy się zaczyna znać i to samo też jak wychodzimy, bo jednak dużo bardziej się każdy kojarzy, dużo bardziej się wymienia, więc te szkoły też mogą nam zawęzić, poznać takie kolejne grupy osób.
Ja myślę, że to też trochę wynika z takiego Z takiego zaufania do takich lokalnych ludzi, których znamy, bo życie w internecie często jest anonimowe. Nie wiemy, kim są ci ludzie, nie znamy ich, nie znamy ich motywacji przede wszystkim. A tutaj, kiedy mamy do czynienia z żywym człowiekiem, kiedy na przykład właśnie jesteśmy w klasie patronackiej, znamy tego przedsiębiorcę, bo to jest ktoś, kto jest na przykład w naszej gminie albo w gminie obok, to faktycznie może to budować pewne zaufanie i pomagać właśnie w budowaniu takich relacji, czy to relacji właśnie na bazie edukacji, czy potem relacji zawodowych, czy ogólnie relacji społecznych.
No zdecydowanie, no zawsze taka droga w nieznane jest dużo trudniejsza niż gdzieś pójście lokalnie. Przedsiębiorstwa są takimi większymi organizacjami troszkę niż tutaj lokalne, bo mimo wszystko w tych mniejszych miejscowościach ten taki rynek lokalny, czy to urzędów, czy jakichś takich mniejszych przedsiębiorstw, to są dwie osoby, które no gdzieś tam pracują przez te lata. Ta rotacja pracownika jest dużo mniejsza, dużo rzadziej pojawiają się nowe miejsca, a tutaj jeżeli pojawiają się przedsiębiorstwa, czy właśnie takie większe firmy, no tutaj mamy dużo, dużo więcej miejsc pracy, ale przez to właśnie zaufanie też dużo łatwiej nam aplikować niż do takiej nieznanej firmy.
Ale też nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, wydaje mi się, że biznes i ogólnie przedsiębiorstwa w Polsce trochę się zmieniły. Bo w latach 90., kiedy powstawały w nowych czasach pierwsze firmy, to był taki trochę dziki zachód, taki wyścig za zyskiem, taki nieokiełznany kapitalizm. Wydaje mi się, że współcześnie firmy stają się dużo bardziej odpowiedzialne. Pojawiają się takie pojęcia jak ekonomia wartości, że firmy dużo większą zwracają uwagę nie tylko na zysk, ale właśnie na rozwój lokalnej społeczności, na wsparcie ekologii, na takie właśnie aspekty jak na przykład inwestowanie w edukację, bo nawet jeżeli nie dostaną zysku tu i teraz, to długoterminowo na tym wygrają, a nawet wygrają z konkurencją.
Zdecydowanie tak, bo jeżeli już pozyskamy pracownika, który zaznajomi się z firmą, będzie z nami, jest dużo łatwiej i go utrzymać i myślę, że warto też w stronę firm później w niego inwestować, że lepiej jest tutaj czy dać podwyżkę, czy gdzieś tam zainwestować w tego pracownika, który jest nam lojalny, niż zatrudnić nowego, który on będzie się wdrażał, nie wiadomo ile będzie, a tutaj mając szkołę patronacką mamy tu pewne związanie takie obopólne, taką zaufanie na tych aspektach pracy, co pozwala nam się tutaj na dłużej gdzieś tam utrzymać. No bo jeżeli nawet nie dla firmy, to dla takiej mniejszej struktury czy działu, tutaj jednak rotacja pracownika no, rozwala nam tą pracę. Jest to dużo, dużo gorzej połapać wszystko, jeżeli co chwilę mamy nowe osoby, które trzeba wdrażać, niż z osobą, która z nami pracuje i tutaj mamy pewne wyrobione mechanizmy.
A gdybyś miała przekonać ucznia, dlaczego warto wybrać klasę patronacką, co byś powiedziała?
No przede wszystkim nie jest to takie suche zakuwanie, uczenie się w tej ławce. Można połączyć to z praktyką. Dużo łatwiejsze jest niż siedzenie po 7 godzin w samej szkole nad książkami, zrobić coś praktycznego, spróbować, potestować takie formy czy laboratoriów, czy warsztatów, które są związane z pracą, już z takim czymś namacalnym, dużo łatwiej wpływają na wiedzę, czy na wytrzymanie nawet w tych godzin szkolnych, co nie jest łatwe w takim wieku nastoletnim.
Padło dzisiaj bardzo dużo informacji na temat klas patronackich. Czy spróbowałabyś na koniec naszej rozmowy trochę to podsumować i jeszcze raz opowiedzieć o tym, jaka jest perspektywa ucznia i przedsiębiorcy? Dlaczego warto zainteresować się tym tematem? Dlaczego jako uczeń warto wybrać taką klasę patronacką, albo jako przedsiębiorca, dlaczego warto taką klasę założyć?
Zdecydowanie z poziomu ucznia jest to dużo łatwiejszy start w rynek pracy. Mamy już tutaj poznanego przedsiębiorcę możemy mieć zapewnione miejsce pracy. Mamy warsztaty, mamy wizyty u przedsiębiorców, czy to na liniach produkcyjnych, czy w ich miejscach pracy. Możemy porozmawiać z pracownikami, wdrożyć się w formie praktyk w tą pracę, spróbować przede wszystkim, czy ta praca nam podpasuje. Z poziomu przedsiębiorcy mamy tutaj przygotowanie pracowników stricte pod profil naszej firmy, zaznajomienie z tutaj kulturą pracy, z maszynami, czy w zależności od innych jakąś taką strategią firmy, przez co dostajemy tak naprawdę wykwalifikowanych pracowników bez tego etapu wdrażania, bez dodatkowej rekrutacji, na którą też trzeba poświęcić czas. Tak samo jesteśmy bardziej rozpoznawalni, czy w lokalnych tutaj miejscowościach, czy przez innych przedsiębiorców. Możemy otrzymywać dotacje na jakieś projekty, które realizujemy z uczniami. Więc tutaj spektrum dla dwóch stron jest naprawdę duży, a przede wszystkim też możemy dopasować sobie warunki odpowiednie dla obu stron. Tutaj nie ma sztywnych ram.
No i też nie zapominajmy o korzyściach dla szkoły, która może okazać się dla uczniów ciekawym wyborem, jeśli takowe klasy patronackie posiada. Dominiko, bardzo dziękuję za rozmowę. Pokazałaś nam, że klasa patronacka to coś znacznie więcej niż tylko szkolne praktyki. To jest pewnego rodzaju długofalowe partnerstwo, które daje firmom wymierne korzyści, a młodym ludziom szansę na dobry start w dorosłość.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Powiedz jeszcze na końcu naszym słuchaczom, gdzie można Cię znaleźć w internecie.
Najbardziej na Instagramie houseofdesign.pl i na stronie internetowej o tej samej nazwie.
Znakomicie. Ja nazywam się Kuba, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dominiko, jeszcze raz bardzo dziękuję za miłą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, oczywiście jeśli macie ochotę dowiedzieć się więcej na temat klas patronackich, odsyłamy Was na stronę internetową www.slaskie.pl/kadry jutra. Zamówienie współfinansowane w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności.